Dzień dobry w poniedziałek. Witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki nieduży wkład, trzydzieści pięć złotych. Poprzedni tydzień dużo zabrał, więc w tym tygodniu postanowiłam, że odcinki będą takie mniejsze i zobaczymy, z takiego mniejszego wkładu uda się, ile uda się odzyskać. Mam super linię I Love Big Cash, Mega Pensja i Paradiso. Paradiso z numerem siedemset sześćdziesiąt cztery, a to siedemset pięćdziesiąt pięć. dwudziestego piątego czerwca kończy sprzedaż. Zostało już bardzo mało, mały nakład, także jeśli ktoś jeszcze może gdzieś kupić z numerem siedemset pięćdziesiąt pięć, to polujcie. Pozostały tam jeszcze wygrane. U mnie niestety go już nie ma. Super linię z numerem siódmym. Wczoraj piękna pogoda, dzisiaj od rana pada i muszę tutaj doświetlać lampą, bo jest pochmurno, a ja przybliżę i będę przesuwać. Słoń i parasol. Tu jest słonik, parasol. Następne symbole to łódź i arbuz. Tu jest łódź, arbuzik, arbuzik i łódka. Teraz słońce i sakwa. Słoneczka nie ma, sakwy nie widzę. Za oknem też słoneczka nie ma. Wczoraj było przepięknie, a dzisiaj już ciemno i pada. Pił-, piłeczka i kluczyk. Jest piłeczka. Skromniutko. Motyl i dzwon. Tu motylek, tu motylek. Dzwonka nie ma. Kości, cytryna. Jest cytrynka. Biedronka, leżak. Biedronka, leżak.
Leżak. O, motylek. I tu biedronka. I tu leżak. Popcorn i czapka. Jest czapka, tu arbuz się schował. Popcorn, czapka, tu jest czapka. Popcorn i popcorn. Lody i wiatrak. Jest wiatraczek. Tu są lody, wiatraczek i wiatraczki. Teraz diament i balony. Tu diamencik, balony i diamencik. Diament, diament. Ostatnie dwa. Ptak i gwiazda. Ptaszek, gwiazdka, ptaszek i gwiazdka. I wszystko się tak ułożyło, żeby nie było linii. Kontrolne potwierdzają. No to teraz ta piękna serduszkowa z numerem szóstym. Tu można trochę oddalić. I szukamy dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt osiem. O, zaczynam wygraną. Monetki, które dają dwukrotność, czyli mnożymy. szesnaście nie ma, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, osiemnaście, trzynaście. Pięknie jest zacząć wygraną. <laughs> dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, jest napis cash, czterdzieści dziewięć i trzydzieści cztery. Cash wygrywa, ale już nie mnoży. czterdzieści jeden, ale fajnie, że się pojawił. Tak jak mówiłam, wkład tylko trzydzieści pięć złotych. I wygrana jest pod symbolami. Pod cashem jest dziesięć i pod monetkami dwadzieścia, pięćdziesiąt złotych. Ta zdrapka daje mi plus. Także chyba cały tydzień będę testować takie małe wkłady. Y i Y. pięćdziesiąt złotych. Jestem już na plusie.
W poprzednim tygodniu strasznie lotto mi odebrało. W tym roku, w tym roku, w tym tygodniu <laughs> planuję ja odbierać <laughs> z numerem siódmym mega pensja. I już mi się to udało. Mam jeden, trzydzieści jeden, czternaście, trzydzieści cztery i osiem. W tym tygodniu jest Boże Ciało, nie będzie premiery, więc aż za tydzień trzeba wtedy próbować zdrapki, które mamy. Pierwszy rządek pusty, drugi osiemnaście, trzy, dziewięć, dwanaście i trzydzieści dwa. Kolejne czterdzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć i trzydzieści pięć. No strasznie dużo boków tu się pojawia. O, kolejny piętnaście, szesnaście, a gdzie czternaście? sześć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści siedem. Megapensja jest pusta, S P. No to Paradiso z numerem trzynastym. Wszystkie zdrapki podawane. Szukam liść i deska. Tutaj deska, tutaj deska. Listek, listek. I tu dwa liście. Następne żółw i fala. Żółwik, fala. Tutaj obok siebie. Następne mewa i napój. Mewa, napój, tu jest mewa. Mewa. A gdzie mi się schował napój? Tutaj jest napój. Teraz ośmiornica i pomarańcza. Tu jest pomarańcza, tu pomarańcza i ośmiornica. Teraz płetwy i latarnia. Są płetwy. Tu są latarnie.
I tu są latarnie. Parasol i wodolot. Jest wodolot tu, tu parasol, tutaj, tu jeszcze fala, nuta i ryba. Nutka, tu jest rybka, tu jest rybka i nuta. I to wszystko. Palma, shorty. Tu są dwie palmy. Tu są shorty. I tu są shorty. Zbliżamy się do końca. Ja tu nie widzę linii. Krab i torba. Tutaj torba, tutaj torba. A tutaj krabik i torba. I ostatnie dwa, wiadro i rozgwiazda. I chwila prawdy, jest rozgwiazda, jest wiaderko, tu krabik, wiaderko i koniec symboli, yy, czyli Paradiso puste. Ale tak jak mówiłam, na wkład trzydzieści pięć złotych mam pięćdziesiąt w I Love Big Cash. Pokazały się symbole, monetki mnożą dwadzieścia, czyli jest czterdzieści i cash dodaje dziesięć złotych, czyli pięćdziesiąt. Pięknie. Za chwilę wybieram się na zakupy. Zdrapka idzie ze mną na wymianę i robimy kolejny odcinek. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia. Pa, pa!